Witam, witam was serdecznie, tu ilidans zero jeden i dzisiaj zaprezentuję wam fajną rzecz zrobioną przez twórców, czyli oczywiście o, to. To jest mob do góry nogami. Tak, nie przewidzieliście się. To nie jest bug, to jest zrobione przez specjalnie przez twórców Minecrafta jeden sześć. Tak. Wytłumaczę wam, jak to wszystko zrobić. Więc tak, jedziemy. Potrzebujemy kowadło i, jak, i potrzebujemy dwóch rzeczy. W przypadku singla name tag, w przypadku, multi, e, w przypadku przykład kreatywnego jajko z mobem. Ja zrobię to przy użyciu, odwrócę sobie pajączka. Więc tak, jedziemy. Bierzemy jajko do kowadła i nazywamy je Grumm. Dokładnie G, duże G, R, U, M, M. Bierzemy jajeczko. To Bóg. Więc tak. Kładę. Bum! Mamy pajączka. Do góry nogami. Tak, nie przewidzieliście się. Teraz wam to pokażę przy użyciu innego moba. Przypadkowo wezmę sobie... Mm, kurkę. E nie, za mało widoczne, owce. A może tak do prezentacji konia? No dobra, niech będzie koń. Bo to jeden sześć. Biorę konika. I bum! Kurde, muszę go oswajać. No nic, oswoję się go. Chodź tu. Za mały! Klik. Czego oswoić? Icha, icha, chodź, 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 mój wierzchowcu. Oj. E, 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 gdzie ty skaczesz, cholero? O cholera, przywalił mnie. No. Ło, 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 gar. Jest, serca są. Wezmę zwykłe O. I dam mu jeszcze może zbrojkę. Tak o. Yy, zbroja, zbroja, zbroja dla konia. Gdzie ona była? E, cholercia, ją wsadziła się gdzieś. A, tu jest, dobra. E, e, nie będzie skakać, kurde. Więc teraz tak, siadamy. Fajny odgłos nałożenia. Bum! Konia nie mogę nazwać. What? Nazwana jest... A, name tag. Trzeba nazwać Grumm. Nazywamy konia Grumm. I zobaczycie, co będzie. Dobra, więc... Bum! Przejedźmy się na takim. <laughs> Hopsa!
Siema, Kripuś, nazywam cię Grumm. Juhu, jedziemy! <laughs> Nogami. Do góry nogami. Bardzo fajna modyfikacja. I zapraszam na mój serwer ilidans zero jeden. Przepraszam za tą mgłę, ale nie mam Optifine'a i są problemki. Więc to było na tyle dzisiejszej prezentacji tego dodatku w jeden sześć. Do zobaczenia! I zapraszam na moje poprzednie filmy i które będą później. Do zobaczyska!